Hej, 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 kochani moi, witam Was w kolejnym odcineczku na kanale Alicja w Krainie Zakupów. Dzisiaj przychodzę do Was tylko z dwiema zdrapkami, ale jakimi? Mamy wielką krzyżóweczkę i mega linię, także wkład w odcinek 50 zł. Trzymajcie kciuki, nic nie będę nadrapywać, zdrapiemy tak jak jest. Co jeszcze chciałam powiedzieć? Bardzo dziękuję wszystkim, którzy byli na moim ostatnim live'ie na TikToku. Dziękuję za obecność. Kto nie był, niech żałuje. Jego problem, jego strata. Także co, kochani, bierzemy się do drapania. Zobaczymy, czy uda się coś wydrapać. Zaczniemy od mega linii z numerem 8. O, coś ta rozdzielczość chce się tu ze mną kłócić. O, muszę swój burdelik zabrać. Bajzel. Także zobaczymy, czy coś będzie. Zdrapeczki sprzedawał, nie dawał, ale sprzedawał i podawał pan. Także patrzymy, czy coś tu będzie. Trzymajcie kciuki. Mamy autko. Również chciałabym z tego miejsca pozdrowić naszą Natalię. Natko, drapiemy. Natalka zdecydowała się zostać osobą wspierającą mój kanał. Bardzo Ci, kochana, dziękuję. Serducha zostawcie dla Natalki w komentarzach. Jakbym coś pomijała, to krzyczcie. Jakoś ubogo z tymi symbolami na razie. Słoneczko. Lubię te linie, ale one mnie tak, wiecie. Tak ostatnio przy drapaniu wielkiej krzyżówki mówiliście, że lubicie, jak jest nienadrapane, to już się poświęcę. Korona. Czy gdzieś jest korona? Jak mi się uda, to następny live na TikToku będzie w niedzielę. To jest bodajże 29, ale nie obiecuję teraz naprawdę, już nawet nie na 90, a na 50% mówię, dlatego że ja wyjeżdżam na weekend, wracam co prawda w niedzielę, ale wiecie, no nie wiem, jak się będę czuła po podróży, nie wiem, czy będę miała siły i ochoty robić tego live'a. Mamy łódź, także nic nie obiecuję. Mówię, w razie W. Może będzie w niedzielę. Łódź, łódź, łódź. Fajnie by było, jakby chociażby zwroty były, to już by było coś. No ale wiecie, jak jest. Flaming. To nie koncert życzeń. Niestety.
W razie czego do pana Andrzejka pójdę, żeby mi te pustaki na pełne wymienił. <laughs> Ananasik, cholera, co mi ręka swędzi. Ale nie, nie na kasę, bo prawa. Prawa to ponoć na co? Na witanie się. Tylko nie wiem z kim, ja tam z nikim nie chcę się witać. Rower. Powiem wam, jakoś zmęczona dzisiaj jestem. Fajnie, bo po brzydkiej pogodzie dzisiaj słoneczko. No ale co z tego, jak jutro ma być duchota, bo ponad 20 stopni w Gdańsku, ale deszcz. No to mi się takie coś nie podoba. Wisienki. Czekam, aż czereśnie się pojawią, bo jestem ciekawa, jaka będzie cena. Winogronka. Powiem wam, że i te mega linie, i krzyżówka wielka całkowicie ostatnio mnie nie lubią. Kto zresztą był na live, to widział. Liścia mamy na dole. Klucz. Są nawet dwa. Kolejny symbol, trochę potrwa pewnie ten odcinek, serducho. Mam nadzieję, że nie przyśniecie, ale chcieliście nie naddrapane, no to macie. Wasz problem. <laughs> Pierścionek. Pierścionki są, żeby jeszcze wygraną dawały. To by był luks. Piłka. Chciałam powiedzieć, że nie widziałam, a jest. Ok, więcej nie widzę. W razie W naddrapiemy później. Lody. Moneta. Tylko na dole. Lipa. Naszyjnior. Arbuz. Dacie tą wygraną czy nie? Oj, ciężko, ciężko to widzę.
Cicho biegi, patrzcie, jest linia, świetnie. Ósemeczka się spisała. No to już zera nie będzie, można odetchnąć. Uff. Nie trzeba będzie pana Andrzejka po głowie tuc. Diamenciora nie widziałam, słuchajcie. Żółwia też nie widziałam. No teraz wysyp pustych symboli. Kości, kości gdzieś widziałam. Są tu na dole. I ostatni symbol, motyl. Czy gdzieś był motyl? Jest tu motyl, ale te motyle już nam nic nie dadzą. Sprawdźmy sobie, co mamy pod tą linią. No 20 zł, ale jest w bonusie lustro, także BB kontrolne. Dokładnie, no i fajnie, bardzo mnie to cieszy. Sobie kodzik zdrapię, bo to wiecie, ze sklerozą. Okej, fajnie, no i fajnie, już jeden zwrocik mamy. Także jakby krzyżówka chociaż się zwróciła, to już by było miło. Czekajcie, ten burdel tu sobie sprzątnę. Łyczek kawusi. Krzyżóweczka z numerem 7. Także bierzemy się do drapania. Trochę może to podnieść, żebyście dobrze widzieli. Wszystko dobrze, ale ta krzyżówka, to ustawić ją, żeby było, wiecie, widoczność, to graniczy z cudem, nie? U mnie oczywiście. U mnie graniczy z cudem. Okej, myślę, że będziecie widzieć. Nie przeciągamy. I co my tu mamy? Mamy C. W bonusach nie ma. Zaczniemy może od różowej. Będziemy szukać. Trzymajcie kciuki. Chociaż zwrocik mile widziany. Syfu z tych zdrapek. Masakiera. Kolejna literka jest to I. W bonusach dalej lipa. I, I, I. Trzymajcie kciuki. Jak będzie pustak, znaczy, że słabo trzymacie. <laughs> Trzeba znaleźć jakieś winowajce. Co my tu mamy? Mamy P, no to ruszają tutaj bonusy, zupa i paw.
P, P, P. No co, nie widzę. Co, nie ma P różowej? No nie widzę. Najwyżej później się znajdzie. Tu też widzę bez szału. Lipa. Normalnie lipa. Mamy T. W bonusie ster. Artysta. No ja też jestem artystka. Spalonego teatru. T, T, T. Okej, chyba wsio. Mamy L. W bonusach nie ma. Mówię, chociaż zwrocik jakby był. Już naprawdę dawno nie miałam w tej krzyżówce wygranej. Taka wredota. Mamy Z. Jest w supie i w enzymie. Z, Z, Z. No parę tych Z dali. F, no nie. F. Masakiera. F, F, F. Aż jedno, no nie wierzę. Co my tu mamy? Mamy G w grze. Coś czuję, że A nie dadzą, ale zobaczymy. Pożyjemy, zobaczymy. D. W bonusach nie ma. Tu mamy w gadzie. No, coś mi się cholera nie wydaje, że te A sypną. D, D, D. U. Mamy w supie. No to już coraz bardziej wydaje mi się, że nie będzie, bo by byłby bonus. U. Mamy N. Enzym. No, tutaj trochę tego N nam sypnęli. Mamy pierwszy wyraz Nil. No za jeden to wiecie, nikt nie płaci. A szkoda. I to chyba wsio. S w sterze.
SSS. Układa nam się CIS, jest to drugi wyraz. W. No to już wiadomo, że nie będzie A, bo nie może być dwóch bonusów, tak jak myślałam. No i coś mi się wydaje, że będziemy tu mieli pustaka. Mówię, te krzyżówki ostatnio są zawsze puste. J. Nie mam szczęścia po prostu ostatnio. Tu jeszcze W było. Szkoda. Y mamy w enzymie. Chyba w Gdańsku same puste te krzyżówki zostały, powiem wam. Mamy O. Te A nam prawie większość, wiecie, tu blokuje niestety. Także kiepsko, kiepsko. Udo, jest to trzeci wyraz. Mamy E. Tu mamy pierwszy wyraz neon, drugi sen. I ostatnia jest to H. Okropne H nam tu wcisnęli. No i zostajemy, słuchajcie, z pustakiem. Miło było, ale się skończyło. Kontrolne MCA. No mówię, ostatnio ta krzyżówka jest stale u mnie pusta. Normalnie makabra. Przechodzimy do podsumowania szybkiego na 50 zł. Wygrały tylko mega linie i dały zwrocik w postaci 20 zł, czyli na 50 mamy 20 zwrotu. No bez szału, ale lepsze to niż całkowite zero. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapeczki w górze, subskrybujcie kanał, aby być ze mną na bieżąco, a ja się z Wami żegnam. Do zobaczenia, do usłyszenia. Pa, pa, pa.